Słuchej, o czym tu mówię. Bo prawdę mówię ja. Opowiem dziś o kluskach. O kluskach na 102.
Czymej kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym. Jeśli masz urodziny, uciulaj kluski se. A jak nic nie zostanie, uciulaj jeszcze dwie.
Nie zostanie. <laughs> Kupuj kluski na wagę.
Na wagę!
Albo w paczce je kup.
Albo na wagę.
Zostaw coś dla sąsiada.
Dla sąsiadki.
A potem zamknij dziób.
A jak? Czymej kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym.
Synek mówi mi,
Tatku! Kluski niesmaczne są!
to mu szczeliłem w japę, bo kluski smaczne są.
Poszłem raz do Biedronki, bo nie mam pieniędzy.
Aha. No to na coś wydał.
Całe szczęście, że kluski tanie są lala lędzy.
No co? Aha.
Czymej kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym, kaj ten rym, kaj ten rym.
A jak chcesz zrobić kluski, mąki weź szklanek 6.
No kto by nie chciał? No dobra.
Albo nie, nie bierz mąki, nie bierz mąki, nie bierz mąki.
Dlaczego?
Boże, jak ja kocham kluski jeść.
A jak masz jakieś święto, klusek weź całą garść.
To co mam robić? Aha!
Rozdaj je wszystkim gościom.
Zna ktoś rym do garść?
Czymej kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie, je, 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 kaj ten rym. Czymej kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie.